Witam. Dzisiaj zapolujemy na kurczaka z 50 metrów z PCP, z Artemiska P18. To jest kaliber 6,35. Mocny. Pokażę Wam ile. Na jakim śrucie też, nie? Zależy. I zobaczymy, co ten kaliber zrobi z kurczakiem. Waga kurczaka standardowa 2,5 kg. Nie zwiększałem, to mówiliście, żeby zwiększyć. Nie? No, no chodzi o porównanie, nie? Zobaczyć. Później coś zobaczymy, coś może większego, nie? Czy da się upolować, czy coś. Na razie skończymy testy na tych kurczakach i zobaczymy, co będzie, nie? 6,35. Zapraszam na film. Witam ponownie. Właśnie ustawiam regulator. Ustawię maksymalną energię. Słuchajcie, energia w tej chwili jest ustawiona na jakieś 43 joule. Polecę z Exacta. Z tych, co tutaj mam, jest najcięższy. Jeszcze później może zobaczymy tego HN-a, nie? 1,3 ma wagę. Później jeszcze sprawdzimy. A później zobaczymy. On waży 1,5 grama, 1,52, ale to chodzi o tą główkę, tą co się rozpłaszcza, nie? I faktycznie kiedyś to testowałem, chyba nie wiem, czy to w 5,5, 4,5 też, nie? Że niezłą robi demolkę, jeśli chodzi o uderzenie, nie? I zobaczymy, też tego sprawdzimy. Strzelę kilka razy eksaktem i zobaczymy, co on będzie miał, pewnie przeleci na wylot i to bez jakichś tam większych szkód. Penetracja będzie pewnie wysoka. Ale bardzo mnie ciekawi ten Ultra Shock, nie? On grzybkuje i to ostro. Zobaczymy, co on zrobi, nie? Dobra, to co? 43,8, 231 na tym najcięższym śrucie, nie? Później jeszcze włączę, zobaczymy, jakie prędkości są na razie. Na razie leci eksakt. JSB. Dobra. Zostawmy to sobie, zobaczymy.
Lunetkę to mam taką malutką tutaj zainstalowaną, to jest biegówka. A już nie chcę. Ona jest tu ładnie wyzerowana. Ale spoko. Powiem wam, że powinno być dobrze, powinno się ładnie ucelować. Powiększenie maksymalne tutaj jest to 4. Nie, 5. 5 razy powiększenie. No wystarczy, nie? Zobaczcie, jak ja to widzę. I co? No nie ma tragedii, co? Powinienem ucelować. Nie jest najgorzej. 5 razy powiększenie. Damy radę. Wyzerowałem, ale powiem wam, szału nie ma. Na tym śrucie to 50 metrów. Rozrzut jest taki dosyć duży. Zobaczcie. Ładnie bije, nie? Teraz jadę z tego cały czas, nie? Z energią stoimy. No spokojnie jeszcze. Mało paliwa pobiera.
No i dobra, idziemy zobaczyć, co tam się wydarzyło, nie? Słuchajcie, jak tutaj to się ma. Zostało tutaj ładnie. Tutaj widać dziureczka konkretna. Zobaczcie, kurczę. O, tutaj mamy gdzieś jakiś śrut zabłądził. Może uderzył w ten wspornik aluminiowy też, nie? I tutaj wyszedł. Ale tak jak przechodzą, to zobaczcie na wylot. Tutaj wyrwało dziurę. Nie ma problemu. Kurczę, przez całą długość, nie? Kurczaka. Nie szczypie się. No. Ładnie, nie? Hej. Słuchajcie. Nie wiem, co to jest za śrut. Ten. Ale nie ma szans, żeby na 50 metrów tam ucelować. Zerowałem na spinnerze tym moim, nie? Ale powiem wam, no lipa jest. Nie ma sensu, bo to na chybił trafił, to takie strzelanie. Wiatrówka też jest, nie jest zbyt taki szału, nie jest jakaś celna czy coś. Nie wiem, jak w innych kalibrach by się zachowywała. Zresztą teraz już ich nie ma, nie można ich dostać. Ale są podobne, nie? Ale powiem wam, że tutaj jest lipa. Na tym tak samo. Bardzo leci taki podkręcony gdzieś i uderza w cel, w zależności jak cel jest ustawiony, nie? To tak tor jest bardzo nierówny. Ładnie, ten JSB ładnie się sprawowywał, ale jak rozrzut bardzo, bardzo gdzieś duży, jak na JSB, nie? To wina chyba wiatrówki. Mam jeszcze takie slugi Apollo 2.14. One są bardzo ciężkie. I powiem wam, też jest lipa. Raz uderza na dół, raz do góry, no i sieje po całym tym spinnerze moim, nie? Także w kurczaka ucelować to na chyba trafił też ten. Ale kiedyś kupiłem 6,35, 2,60. Jest bardzo ciężki. Jest bardzo długi ten slug jest. I powiem Wam, teraz próbowałem zerować, nie? I uderza na tej samej wysokości co reszta tych śrutów. Nie musiałem nawet zerować lunety. I ładnie w punkt uderza, nie? No w szoku jestem, że ten właśnie ten super ciężki taki, a jest, nie wiem, czy wiatrówka jest stworzona pod ciężki slug, nie? No dobra, zobaczcie. Jadę w tego, w kurczaka. Kurczak jest mniejszy od tego spinnera, powiem wam. Też sieje. Ale już nie tak jak te. Z tych to już bym w ogóle nic nie ucelował. Nic mi nie dał rady ucelować. Powiem wam, że jakbym miał tego Hatsana 125 w tym 6,35, podejrzewam, że lepiej by się spisał jak ten, nie? Ten na krótki dystans, powiem wam, tak do 25 metrów ten jest naprawdę super, nie? Jest celny do tego, a później śrut zaczyna tańcować, nie wiem, jak go podkręca ta lufa czy coś. Tu jest lufa naprawdę bardzo długa, bo tu jest lufa aż 58 cm ma, nie? Tłumik. Można sobie odkręcić. Nie będę odkręcał, bo jest taki huk przy strzale, że masakra, nie?
Wkładacie slug od razu bezpośrednio w ogóle śrut, nie? Do lufy. Czekajcie. Z prawo, raz w lewo, nie? To tak na szerokość kurczaka akurat to kurczak mniej więcej tej szerokości będzie co ta poducha. No, powiem wam, że na 50 metrów lipa jest, nie? Nie mam innej wiatrówki w tym kalibrze. Jak miałbym oddać jeden celny strzał, nie? W tym kalibrze, to powiem wam, na tym dystansie nie pokusiłbym się, nie? Z tej wiatrówki, bo cel mógłby uciec. Ale powiem wam, jak ten się rozpędzi, to no, to jest prawo znowu poszło. Ciekawy, tam ciśnienie mam jeszcze. Zobaczymy, jak energia, nie? On jest 2,60 waży. Ciekawe. 1,64 JSB, tam miał 43 joule, nie? A zobaczymy 2,60. O gram jest cięższy, nie? Ciekawe jak z energią. Równo 2,60, równo 2,60. Dobra, zobaczymy, nie? Jak rozpędza ten śrut. Do jakiej prędkości, nie? Bo powiem wam, na te 50 metrów jest niestabilny. Na prawo, raz w lewo tak uderza i sieje, nie? Ale powiem wam, że bardzo ładnie leci w tym. W poziomie nie ma jakiejś tendencji opadowej czy coś. Zobaczymy. No. Zobaczcie. 40 jouli. 176, nie? Prędkość niska, ale waga, powiem wam, tego slugu jest no, straszna jest, nie? No ale energię 40 zachowuje, nie? Energię. Nie ma tragedii, nie? Jeszcze mam trochę powietrza. To spróbuję. Zobaczymy, nie? No. Zobaczmy. JSB, jeszcze parę sztuk mi zostało. Szybko schodzi śrut. Bo tu jest w pudełku jest tylko 350 tego kalibru. 350 sztuk.
Zobaczmy, przerzucimy się. Czy będę musiał zerować? No, było słychać, nie? Cium. Ale zobaczcie. Ten śrut, a ten i nic nie musiałem wieżyczkami kręcić. Został w głowę, której nie ma. JSB, powiem wam, super. Najlepiej z tych wszystkich śrutów. Tamten nawet nie trafiałem w cel. No, tutaj już można byłoby na polowanie się pokusić, nie? Z tym śrutem. Zobaczcie, kurczę. Prawie każdy w cel, nie? Elegancko, nie? No, super. Widać, lufa lubi ten śrut. Jednak te inne śruty i widać, że sieje nimi, a tutaj ten 1,64 tego JSB pięknie leci. Prosto widać w lunecie, jak prosto śrut leci, nie? Tu te wszystkie tańcują prawo, lewo albo podkręcają się jakoś dziwnie, tak powiem wam. A tutaj naprawdę bardzo ładnie.
Na niecelność tego karabinka, powiem wam, śrut ratuje całą sytuację, nie? No, karabinek jest fajny, ale na krótki dystans, nie? Kiedyś próbowałem nim strzelać tak dalej, na 100, na 150 metrów. Powiem wam, że masakra była, nie? W ogóle się nie nadaje. Kupiłem go, bo myślałem, że tak, będzie duża butla, długa lufa. Mówię, jakieś slugi, jakieś fajne próbowałem, już nie jedne slugi próbowałem, nie? Bo te po prostu mam ich, bo są tanie. Ale te na bliskiej odległości, jak coś trzeba destrukcję jakąś zrobić czy coś, no to fajnie celny jest, nie? 25 metrów, spoko. Ale później powiem wam i się przeliczyłem, nie? Kupiłem to, bo myślałem, że na daleki dystans postrzelam gdzieś, nie? Jeździłem z nią na strzelnicę, na 300-metrową i powiem wam, no lipa jest, nie? Przy 100 metrach już siało tak ostro, że fajnie jest regulatorek. Zobaczcie, tyle strzałów, a jeszcze mogę oddać, nie? Kilka strzałów na tej maksymalnej mocy. Już dużo strzelałem, nie? Teraz na ten kaliber i już ten kaliber potrzebuje trochę powietrza, ma duże zużycie, ale butla 300 ml i spokojnie. Ale nie ma się co. Słaba celność wiatrówki. Tak bliziutko gdzieś strzelić, to tak, to spokojnie. No, dobra, idziemy zobaczyć kurczaka jak podziurawiony, nie? No i co? Jest trochę dziurek, co? <laughs> No, jest energia, powiem wam, masa też śrutu. Zobaczcie, kurczę. Przewentylowany ostro. Jest tych otworów, no wszystko wzdłuż, nie? Poszło. Tutaj, kurczę, po kilka razy chyba nadocelowałem ten punkt. No, przechodzi, nie? Zobaczcie, kurde, z drugiej strony wychodzi. Nie zważa na kości, na nic, nie? Jest energia. Tutaj jak dostawał, kurczę, zobaczcie. Podziurawione. No i co? I JSB śmiga. Ale powiem wam, że tu już jest dla niego maks dystans. Kurczaka można upolować, nie? Ale jak na PCP, powiem wam, to tragedia, nie? Jeśli chodzi o skupienie.
Ale dobrze, że jeszcze miałem trochę tego śrutu. To można było jeszcze troszkę postrzelać, nie? No to wszystko to zostaje na filmy gdzieś na krótki dystans, nie? Ten HN też jest za lekki. Może z HN-a jakieś slugi albo coś, nie? 6, zobaczę, może też trzeba będzie kupić i sprawdzić, nie? Na tym zobaczyć. No. Może ma jakiś jeden śrut, czy slug, nie? Czy no Diabolo, nie? Czy slug. Może jeden śrut się znajdzie i będzie akurat super celny, będzie pasował do tej lufy, nie? A może coś jest z nią nie tak, nie? Może trzeba było przejrzeć, zobaczyć, coś poprawić. No ale na jednym leci prosto, a na drugim zakręcam. No to chyba jednak śruty, nie? Ale kurczak dzisiaj dostał. Następny kaliber to 7,62. No to już będzie Hatsan 130. Tam też będzie ponad 40 jouli. No i zobaczymy, nie? Kaliber taki. I też na 50 metrów zobaczymy. O, zobaczymy, porównamy. Duża sprężyna, beztuningowa taka, nie? I tam nic nie było grzebane, tam nic, żadnego jakiś tam, ona bije bardzo mocno. I zobaczymy, jak celność, nie? Dobra, to wszystko. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.